Ciągle pada. My już jesteśmy u siebie na miejscu i zachęcam Was. O, włączyło się. Zaspoileruję. Jest jacuzzi. Ono się samo przewertowywuje. Będzie to w następnym vlogu. A Was zapraszam na koniec vloga i pogadamy sobie odnośnie spotkania. Dzień dobry, dzień dobry. Z uśmiechem przez życie, Van Life Free Life. Z takim uśmiechem Was dzisiaj witam na naszym kanale, bo osiągnęliśmy 2000 subskrypcji. Wielkie dzięki. Ja jestem teraz na Dolnym Śląsku. Ogólnie urodziny i przy okazji obejrzeć postępy budowy karetki. Co tam się zadzieje, jakie są plany odnośnie karetki. Ja zachęcam Was do oglądania ogólnie naszych vlogów. My się teleportujemy zaraz do osady. Zobaczycie, co tam się w osadzie pozmieniało. I potem czołóweczka i lecimy.
Mój jestem kawałek podłogi. Nie mówcie mi więc, co mam robić. Mój jestem kawałek podłogi. Nie mówcie mi więc, co mam robić.
Właśnie dotarłem na Dolny Śląsk. Kto kojarzy to auto? Karetka. Pokażę Wam coś. Tak będą zamontowane fotele. To są od Forda Customa. Kiedyś je kupowałem, pokazywałem na moim kanale. A to jest idealna zabudowa taką, jak my mieliśmy. Wszystko tak samo wygląda. Troszeczkę tutaj się różni ten panel, ale to samo rozłożenie oprócz tego. Te siedzenia fajnie się kładą, rozkładają w różne strony. Łóżko będzie tutaj z tyłu i zaraz Wam pokażę, bo tutaj jest zbiornik. Tutaj Michał wyciął plastik na drzwi w ten sposób i tutaj zrobił ramę. Zobaczcie, okna kamperowe założone. Super sprawa. Podejrzewam, że tutaj będzie kuchnia tak jak u mnie. A jeszcze zobaczymy tutaj.
Michał ma na tyle fajnie, że on ma każdą dzieloną z osobna szafkę. A ja mam jako jedną. Zastanawiałem się kiedyś, czy nie zrobić tego w ten sam sposób, jak on ma tutaj. Aha, i panel sterowniczy ogólnie ma już ten troszeczkę lepszy dotykowy. Ja go mam tutaj, a on ma tutaj. To też super sprawa. Oświetlonko. No i spoko. Gitara. Niech działa chłopak. A siedzenia tak a propos, to nówki sztuki kupiliśmy. Znaczy on kupił, ja mu tylko je odebrałem. Z podłokietnikami, ciach, ciach. No. Tak to fajnie wygląda. Może za 3 lata będzie zrobione. <laughs> Budujcie kampery. Trochę bałaganik jest. A pokażę wam na pewno efekt końcowy. Jak kanał będzie jeszcze istniał. <laughs> Dobra, nie żartuję, śmieję się. Michał pracuje ogólnie za granicą, więc nie ma czasu po prostu kiedy to robić. A wiecie, jak to się buduje kampery. Ten fragment, co był tu wycięty, będzie dopasowywany, a zobaczcie. Super sprawa. To można tak zrobić, można tak i można tak. Takie okno bym chciał mieć. Potem wam powiem, ile takie jedno okno, za ile Michał wyrwał. Ale do domku holenderskiego by się przydało właśnie te moskitery, to super sprawa. <laughs>
Czekaj, ja sobie ten muszę przynieść.
No zobacz, kamera włączona, już robota nie idzie.
Tak. Muszę obrysować dalej, bo jak to było uniesione, to tak się szybko rysowało.
Wycinanko już jest, siedzenia poszły. A propos, 1500 zł jedno okno. Tanio, wyrwane. Napiszcie ogólnie, ile te okna normalnie kosztują. Pod kabel podłączony, oryginalnie. Coś tu jest za bałagan. Przetwornica AZO 2000 na 1000. Taka jak u mnie. Z sinusem. Pokażę wam. Michał zamontował sobie regulację na zawieszenie pompowane. Teraz jest napompowane na maksa i ogólnie dlatego jest tak wysoko. Bo niby jak stoi, to nie powinien stać na spuszczonym.
A tu się zaczyna. Tu jest jakaś blacha od tego.
No w tej karetce niestety ocieplenia tu nie ma.
No.
Co to jest?
To już jest blacha od auta.
Od razu blacha jest, nie?
No.
To masz takie cieniutkie, to u mnie była wata jeszcze
A tu jest druga blacha od mocowania tego.
i folia. Taki plaster miodu jest. I to jest chyba takie wygłuszenie i może ocieplenie. Coś takiego. Będzie widać? Będzie. U mnie jest wata. Tak wygląda w całości. Takie są tu komory, więc taka izolacja jest i utwardzenie. Zobaczymy. Żmudna robota.
Biednemu zawsze wiatr w oczy. Nie stać na nowego kampera. Kup se karetkę, mówili. No, będziesz miał roboty, mówili. Dużo zrobione, mówili. Zaizolowane, mówili. Zapomnieli wspomnieć, że jak chcesz zamontować siedzenie, to masz takie niespodzianki.
Ty nie rób tu antyreklamy. <laughs> Kupcie za karetkę, będziecie mieli elektrykę ogarniętą.
Elektryka ogarnięta, potwierdzam.
<laughs> Tak, szczególnie tak. No i co tam jest?
Nie wiem, jakiś laminat dość mocno. Jest jakaś płyta. W miejscu, w którym było łóżko.
Ale z czego ona jest?
Mam nadzieję, że nie zostali, bo ma co najmniej centymetr grubości.
Jest ogólnie nasz ul, czyli jakieś ocieplenie.
To prawda. No dobra.
Dobra, ja wam powiem ogólnie, że ja sobie siedzę już wygodnie w miejscu. Siedzenie pochylone. <laughs> Ford Transit.
Panie! Robić dalej.
<laughs> Ford Transit Custom.
Jaki transit?
<laughs>
<laughs> No tak, to prawda.
No, siedzenie drugie jest wywrócone, bo się robi po prostu miejsce na to siedzenie.
To jest stal.
Żartuję sobie.
Nie.
I co? No i fleksik, ale to chyba jutro, nie?
No, fleksik. To tak, to naprawdę jutro, to już nie dzisiaj.
No.
O, stalowa płyta.
Karetki są pancerne, czyli są twarde.
Jak wjedziemy na minę, przeżyjemy.
<laughs> Tak. <laughs> Na Ukrainę. Karetki na Ukrainę. Taki odcinek kiedyś był. No, wiecie dlaczego biorą karetki na Ukrainę? Bo są pancerne.
Stalowe jest.
Ej, ale to nie jest centymetr.
No to jest trochę więcej.
Zobacz, to jest 2 centymetry.
Nie no, 2 centymetry.
No zobacz, no weź miarę.
No nie mów. No z 1,5 centa ma, no normalnie.
No weź miarę. Kurde. Weź miarę. No 2 centy jak nic.
Nie, nie, nie.
No kurde.
Mówię ci. 1,5 centymetra.
Wyciągniemy tą blachę, zrobimy sobie na tym palenisko.
Nie, zrobimy sobie kamizelkę kuloodporną z tego.
<laughs> Bez kitu. Ale jazda.
To jest stal. Kurde. I to jest przyspawane w ogóle.
I ja cię, to jest po całości tu.
To jest przyspawane do łóżka, no.
A to jest w miejscu czego, tego łóżka? Szok.
Przyspawane do podłogi.
No, ale wytnie się. Wytnie się to z filmu.
<laughs> No się wytnie z filmu, tak, tak, tak. Ja ci pieprzę.
Dobra. Tu będzie zlew, tu będzie lodówka, tu będzie jakaś szafka.
Kurde, jak my to wytniemy, to z wagi auta ze 100 kilo zejdziemy.
No, a propos tego, ja wyciągnąłem łóżko, cały stelaż i ogólnie zawieszenie to pneumatyczne i zeszliśmy z wagi 200 kg jak nic.
Co najmniej, to samo zawieszenie ważyło ze 100 kilo.
Michał ściągnął zawieszenie. Nie wiem, czy pokazywaliśmy gdzieś to na YouTubie, ale założył sobie pneumatykę i kupiliśmy nowe zawieszenie, te wszystkie pióra. Żeśmy tanio dali, nie? Chyba z 1200 zł za nówkę.
No, w sumie nówkę, po testowym aucie.
Miało 6 km, czy ileś, nie?
No, no.
No, wymieniliśmy to i zeszło ile? 150 kg?
Co najmniej.
No, 150 kg. Więc zawieszenie z karetki trzeba wyciągać, bo 150 kg będziecie mieli lżej.
To już na zbiornik wody.
No, na zbiornik wody, ale to jest przesada. Dobra, my do whisky i do jutra. Pokażę wam, co tu się dzieje. Znów koparka. A tu mamy końcówkę do nowego domku. I tyle się dzieje, a tam się Wi-Fi robi, czyli internecik.
Robota w re. Tak poleci nasz internet do drugiego domku. Właśnie przed chwilą był pomiar, ile i wycena klimy z Wi-Fi, więc też będziemy mogli sterować klimę jakby zdalnie. No i tak kopiemy, rozkopujemy, zakopujemy, kopiemy, rozkopujemy, zakopujemy. A tu będziemy robić wodę i będzie owinięte drucikiem, żeby też nie było przymarzania głębokiego. Jest gitara. Powiem szczerze, że <laughs> roboty ciągle. <laughs> Ale już jestem trochę tym zmęczony. Ten drugi domek to psychicznie nie wiem, czy wytrzymam, muszę urlop wziąć. No i jak zwykle rozkopanko. Ciągle <laughs> rowy i rowy. Po co tutaj w ogóle ten rów? Ja nie wiem w ogóle, po co oni go wymyślili. Nie wiem, co to za cel był. Cel był taki, żeby zrobić tu prysznic, żeby się opłukać przed wejściem albo schłodzić po saunie, oprócz tej bali. I tyle. Więc kolejny rowek, ale ten rowek już nie musi być tak głęboko, bo na zimę będziemy tą wodę spuszczać, a będziemy chcieli trzymać wodę w bali. Pasuje. I tak tu hydrofor wpadnie. Emki. Cyk, cyk. I się dzieje. Co, Oli? Nie wiesz, co się dzieje, nie? Robotnicy wszędzie i robotnicy, tak? Piciu, piciu. Robi się gorąco, a tu jest bajzel. Straszny bajzel. Budowa. Masakra. Po co trawę siać? Jak ciągle ryte. Chyba kładem tutaj pojeździmy. Shocking. Dobra, koparka skończyła robotę, a my działamy jeszcze z hydrauliką. I takie długie manewry i takie zestawy jeżdżą po naszej działce. Oli, chodź do mnie, szybciutko. Chodź, szybciutko. No chodź, no chodź. Chodź. To podsumowywując, tutaj będzie stała taka belka 16 cm i będzie prysznic. Do tego i do tego. Ja się biorę zaraz za zasypywanie. Wąż już postawiony. Hydroforek wleciał tu, a tu powstanie taki fajny domek drewniany, więc też będzie zarąbiście. Zobaczcie, to masakra. Albo więcej niż masakra. Jedziemy na wycieczkę, bierzemy misia w teczkę, jedziemy na wycieczkę. Pokażę wam, jakiego supa chcę kupić. Podobnego. Spróbujemy na tym się <laughs> uczyć, bo to nie jest proste, już raz próbowałem. No i pokażę wam może jak dojedzie Krzychu ogólnie, jaki kajak Podobny będziemy też kupować dla Was. A teraz lecimy nad jezioro. Dotarliśmy. Pogody nie ma, więc nie wiadomo, czy będzie pływanko. Tak rozstawiony nasz obóz.
Ale kawka będzie.
<laughs> Kawka będzie. Oli sobie penetruje. O dziwo nie wchodzi do wody taka cała, nie?
No, co ty tam masz?
Co masz? Skarpetkę kogoś. A tak jeziorko wygląda. No zobaczymy, czy Krzysiek przyjedzie. Bo trochę nie za fajnie się zanurzać w wodzie. Chociaż nie ma różnicy temperatur za dużo. Niestety czas posunął ten pomost. Tak to. Kiedyś przyjedziemy tutaj na nockę. Aniu, czemu masz moją bluzę? Van Life Free Life?
Bo tak pięknie pasuje do mnie.
<laughs> No, <laughs> zaczyna kropić. <laughs> Ciekawie się robi. Jak Oli? Tobie deszczyk nie szkodzi, nie? A my mamy zadaszonko. Ciach, ciach, ciach. Zakaz skuterów, tylko kajaki. <laughs> Zachęcasz. Posiedzimy tu trochę. Właśnie o tym miejscu mówiłem, że można przyjechać sobie i powędkować. Moją bluzę za ręcznik albo za kocyk. Największą radochę z wody to dzisiaj ma Oli. No nie? Ty łobuzie, ty. Masz za swoje, że mnie wybrudziłaś całego. Ptactwo lata. Kaczuszki pływają. Foczki na brzegu. I jakieś zwierzęta pływające, mokre sierściuchy. Wydra. I ptaszki śpiewają. Osada Puszczy Śpiew. Kawka wstawiona. Sygnał gotowości jest.
Kaweczka ekspresowa w kubkach Van Life Free Life.
A to rzeczywiście fajnie można sobie wieczorem rybki, na nockę rybki rzucić.
Ogarniemy jeszcze jeden kubeczek, pomimo że tak mało jest.
Łukasz, i po mościku nocą.
Co? No tutaj węgorze łapali ostatnio, wiesz?
No ale węgorze się inaczej łapie, nie?
I gitara. Taki to słup. On jest na 75 kg. Już wam pokażę. Ogólnie ma tutaj kil jeden, więc to jest taki typowo nad jezioro. Jak są 2-3 kile, to już na większą falę. Tu zaczepiacie sobie za nogę. A żeby wejść na niego, chwyta się tu. <laughs> Ja na początku chwytałem tu. I tak to jest. To jest 9,5 chyba cala czy jakoś. My kupimy 10,5, żeby był bardziej uniwersalny na wagę. I do tego wiosło i obowiązkowo muszą być kamizelki. Ja nie będę pływać, bo już nie chce mi się moczyć. Robimy za pilota. Ania stwierdziła, że pobiegnie.